Cześć wszystkim! Witam Was serdecznie w kolejnym filmie. Dziś przygotowałam dla Was film o dekoracjach świątecznych mojego mieszkania. Kiedyś taki film na naszym kanale się pojawił, a mianowicie dwa lata temu. Dlatego w opisie pod filmem dam Wam link właśnie do tamtego filmu. Może ktoś będzie sobie chciał obejrzeć, także serdecznie zapraszam. Jeżeli chodzi o ten rok i o tegoroczne dekoracje, to powiem Wam szczerze, że poszłam na łatwiznę i wykorzystałam i użyłam bardzo banalnych i prostych dekoracji. Część rzeczy, które zobaczycie w tym filmie, będą to rzeczy nowe, część rzeczy będą to stare, które udało mi się nazbierać przez ostatnie dwa czy trzy lata. Ale mam nadzieję, że kogoś zainspiruje, że Wam się mój filmik spodoba. Koniecznie dajcie pod filmem znać, jakie są Wasze pomysły na dekoracje, co najbardziej lubicie dekorować w domu, co Wam najbardziej się podoba. Powiem Wam szczerze, że jeżeli chodzi o moje dekoracje, to to będą naprawdę bardzo proste rozwiązania, typu choinka, poduszki, świeczki, które tworzą zawsze świetny nastrój. Do tego jeszcze jakiś stroik. Nie będę Wam zdradzała szczegółów, bo wszystko zaraz zobaczycie na filmie. Także serdecznie Was zapraszam i życzę miłego oglądania.